Cześć, witam Ciebie w kolejnej części playlisty, w której omawiamy dany gatunek pomidora uprawiany w tunelu foliowym, no i w gruncie. Dzisiaj przed Wami pomidor Noire de creme, czy tam Noire de creme, nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, nieważne. Ważne jest to, że jest to ta sadzonka, o tutaj, taka dość wysoka sobie urosła. Ona ma u mnie około 2 metrów wysokości. Tradycyjnie zaczynamy od kilku słów od producentów nasion. Jest to pomidor średnio wczesny, którego cechują duże owoce, ciemnobrązowe, co ciekawe. Czasami mogą być płaskie, a czasami lekko okrągłe. Pomidor jest słodki, lekko pikantny, też ciekawostka. Nadaje się do gruntu i do upraw pod osłonami. Jest odporny na mączniaka rzekomego, fuzaryjne więdnięcie. Dorasta zwykle do około 2 metrów, można uprawiać na 2-3 pędy, nie jest pomidorem samokończącym. No i zobaczcie, tutaj taka ciekawostka się wydarzyła. Spójrzcie na to. Końcówki, od tego zacznę, bo to według mnie jest ważne. Końcówki liści pomidora, one po prostu zasychają, widzicie to? To zasycha i się rozsypuje. I co ciekawe, zasychają jako zielone. Nie usychają do żółtego, tylko zasychają jako zielone. Tak jak podają producenci nasion, pomidor jest odporny na fuzaryjne więdnięcie. Według mnie to również nie jest objaw fuzaryjnego więdnięcia. Co ciekawe, to mnie bardzo interesowało, co może być przyczyną, że ten pomidor tak się właśnie zachowuje, bo tak jak widzicie, on się zachowuje w ten sposób. Tutaj jest jeszcze oznaka, w okolicy drugiego grona jest jeszcze z tym problem, ten liść, ten tutaj również, ale potem dalej jest już wszystko ok. No i najprawdopodobniej, bo konsultowałem się z ogrodnikiem, który na szeroką skalę uprawia pomidory i najprawdopodobniej przyczyną tutaj tego, co widzicie, jest po prostu problem z przyswajaniem wody. Także z tego to może wynikać. Pomidor powinien mieć bardziej wyprostowane te gałęzie, nie takie oklapnięte, tak jak to tutaj jest u mnie. No i właśnie to może z tego wynikać, że coś dzieje się z systemem korzeniowym. Mam niestety tylko jedną sztukę w tunelu foliowym, także nie mam możliwości porównania z inną. No bazujemy w tym roku na tym, co jest. Teraz co nieco o samych liściach. Liście ogólnie są ładne, zdrowe i ta zieleń jest dość ciemna, tylko tyle, że ten pomidor jest taki klapnięty. Co się dzieje z owocami? Na gronie pierwszym mamy trzy duże, naprawdę duże owoce. Spójrzcie na ten, on już tutaj ładnie zaczyna się wybarwiać.
Potem jest duża przerwa, około 40 cm. Pojawia się grono drugie, na którym mamy 3 również pomidory. Na trzecim mamy tak samo 3. I ja pozwoliłem sobie puścić ten pomidor na 4 grona. Też tutaj jestem ciekawy, czy coś się z tego zadzieje. Jak widzicie, są małe pomidorki. No i ciekawe, czy one zostaną utrzymane. Także tak to wygląda. Ogólnie z tej sadzonki powiem Wam, że jestem nawet zadowolony. Nie jest źle. To, że te liście mu tutaj zasychają, jakiegoś wielkiego problemu dla mnie nie stanowi. To też może być pokłosiem, że on nie jest przystosowany do aż tak wielkich temperatur, jakie teraz panują, a tym bardziej, że jesteśmy w tunelu foliowym. No i właśnie, wysokie temperatury. Przejdźmy do gruntu, zobaczycie, w czym rzecz. W gruncie natomiast mam posadzone 3 sadzonki pomidora Noire de creme. Jest to raz, dwa i trzy. To są te 3 sztuki. I zobaczcie, co się tutaj dzieje. Raz, że jest bardzo bogato, jeżeli chodzi o owoce. Jest naprawdę dobrze. Drugie grono dość blisko, niskie, niska przerwa, także jest ok. Trzecie grono. Raczej tutaj nic z tego nie będzie, ale tyle, ile ten pomidor ma owocu na pierwszym gronie, no to jest w stanie obdarzyć dwa. Do tego liście niestety przypalone przez słońce. Pomidor dość mocno pozwijany. Widać, że to słońce niestety mu nie służy. Z drugiej strony to samo, bo czasami jest tak, że pomidor ma liście powiędnięte od strony południowej, ale tutaj od północnej, no to ma liście w miarę wyprostowane albo w ogóle są wyprostowane. Jak chociażby tutaj ten. Zupełnie inaczej liście wyglądają niż tutaj. No i spójrzcie. Świadczy to ewidentnie o tym, że ten pomidor no nie lubi tej wysokiej temperatury. Ona mu po prostu szkodzi. Nie za wysoki, 80 cm. Na tym poziomie go zakończyłem. Nie było sensu tego ciągnąć wyżej. Co się dzieje dalej? Sztuka druga. Tutaj również niewielkie odległości pomiędzy gronami. Owoce, tak powiem Wam, jest optymalnie. 3, 4, 5. 4 grona dotąd. Tutaj pozwoliłem mu, żeby jeszcze zrobił piąte i jestem ciekawy, co on na to, co on z tego zrobi tutaj. Także tak to wygląda. Liście ładne, zdrowe.
Trochę popalony przez to słońce. No i to samo z tamtą sztuką. Tamta sztuka również niestety jest popalona przez słońce. Liście są pozwijane, źle znosi tą wysoką temperaturę. Przejdę sobie z tej strony do niego. I tak jak widzicie, mamy tutaj 4 owoce. Potem drugie grono tych owoców jest już znacznie więcej. I również w niedalekiej odległości trzecie grono. A później już pojedyncze owoce, ale rokują. Tak jak widzicie, jest szansa, że będzie z tego pomidor. Także ten pomidor w mojej opinii jest dobry, ale ze względu na temperaturę, które tutaj teraz mamy w naszej Polsce, jak to się ten klimat zmienia, no to jest trochę problem. Według mnie on się męczy i powiem szczerze, że nie wiem, czy zdecydowałbym się na uprawę tego pomidora w roku kolejnym. Ok, jest ciekawostką to, że on będzie podobno pikantny. Sprawdzimy to, bo tak jak tam widzieliście, to te owoce w zasadzie można już zebrać. No i właśnie, też tutaj jest problem z przyswojeniem potasu. Też tutaj się zadziało coś niedobrego. W tunelu to wygląda lepiej, jeżeli chodzi o przyswojenie tych składników. Także tak to wygląda. Zobaczymy. Może pomidor nadrobi smakiem. Jak na razie, w mojej opinii, ja bym go do gruntu nie sadził. Bardziej do zacienionego tunelu foliowego. Wiecie, siatka na tunel, no i wtedy ma to rację bytu. Tam jest lepsza sytuacja, jeżeli chodzi o odpowiednią wilgotność. No i składniki odżywcze też to jest bardzo istotne. Także tyle, jeżeli chodzi o pomidor Noire de Creme i zapraszam na kolejne odcinki, w których porównujemy inne odmiany pomidorów, no i na te, które już zostały wyemitowane. Dzięki, cześć.